Chiesa w Liverpoolu, Juventus szaleje, a to dopiero początek. Sponsorem naszego kanału jest
Fortuna, bogini Fortuna.
początek, moi drodzy. <laughs> Pozostały jeszcze 2 dni okna transferowego i uwierzcie mi, jeżeli tak wiele dzieje się teraz, to w tych ostatnich godzinach również może się dziać. Na pewno jeszcze ostatnie słowo nie zostało powiedziane przez wielkich, możnych tego świata, piłkarskiego oczywiście, na rynku transferowym, więc spokojnie, jeżeli o jakimś transferze nie usłyszycie dzisiaj w tym odcinku CT, to jutro albo w piątek pewnie te informacje się pojawią. I tak z grubsza tylko, jakie informacje mam na myśli? No na przykład te fantastyczne transfery z Aston Villa, które już nie są w Aston Villa, czyli Barrenechea, Iling Jr., Ivan Toney do Chelsea, Aaron Ramsdale do Southampton. O tym wszystkim będziemy rozmawiać, ale na to przyjdzie pora, albowiem dzisiaj tych transferów jest multum, uwierzcie mi. Oczywiście na wstępie tego filmu przypomnimy jeszcze o tym, co nas interesuje jako twórców, czyli o łapkach w górę. Jeżeli pozostawicie je pod tym filmem, będziemy wam naprawdę bardzo wdzięczni, ale oczywiście poszerzycie również potencjalne zasięgi CT, więc za to również z góry wielka piona. No i oczywiście przypominam o tym, co możecie znaleźć w opisie, a tam chociażby dla pełnoletnich oferta od Fortuny, specjalny bonusik, zakłady bez ryzyka, ale przypominam, to dla pełnoletnich i świadomych ryzyka, wpadajcie również na efortuna.pl. No i co, w zasadzie tyle, bo większość rzeczy tam po prostu znajdziecie, więc teraz już ruszamy do CT. Słuchajcie, to jest w ogóle chyba jeden z najbardziej rekordowych plików, jaki sobie przygotowałem, z moimi notatkami, przemyśleniami, no i oczywiście szczegółami różnych umów transferowych. I początkowo miałem zacząć od tego, co mnie powinno interesować, czyli od oficjalnego potwierdzenia Mikela Merino, ale o tym sobie za chwileczkę porozmawiamy, pokrótce, albowiem wjechała petarda transferowa. Transfer, którego niekoniecznie można się było <laughs> spodziewać na początku tego okna. Jeżeli spojrzymy sobie na sytuację bardzo zawiłą, piłkarską Federico Chiesy w ostatnich miesiącach, to tym bardziej chyba jest to transfer niespodziewany. No ale do tego się już musimy przyzwyczajać, że to okno na finiszu będzie pewnie w najbliższych latach po prostu szalone, kiedy kluby będą w potrzebie i być może będą działały w sposób nie do końca racjonalnie wytłumaczalny. Tak czy inaczej, Federico Chiesa trafia do Liverpoolu, padło już słynne here we go, czekamy tylko na oficjalne potwierdzenie tego transferu przez Liverpool. Już wszystkie zaangażowane w trąbienie o tym transferze strony poinformowały, że ten transfer się nie może wysypać. No i co na to wszystko my, słuchajcie. Ja szczerze powiedziawszy jestem już trochę głupi od tej całej sagi z Federico Chiesą, bo oczywiście mówiliśmy o zainteresowaniu różnych klubów na przestrzeni tych kilkunastu tygodni.
od których w zasadzie możemy rozpocząć liczenie tej przeciągającej się sagi z Federico Chiesą w roli głównej. Koniec końców transferowa kwota, którą ma zapłacić Liverpool, ma wynieść okolice 15 milionów euro. Fabrizio Romano podał bodajże, że to jest 13 milionów euro podstawy, plus ewentualne bonusy, które mogą tę kwotę wynieść może, poza to ustalone 15 milionów euro, ale i tak, przyznacie, kwota minimalna, jak na skalę nazwiska, którym operujemy. Oczywiście za tym kryją się perturbacje kontraktowe samego Federico Chiesy w Juventusie. Wiadomo było od dłuższego czasu, że nie przedłuży on umowy, że kontrakt mu wygasa, Juve nie będzie mu płacić pieniędzy, poza tym Thiago Motta skreślił go również z listy piłkarzy przez siebie widzianych w swoim nowym projekcie, a zatem było pewne, że Federico Chiesa musi szukać nowego pracodawcy. Teraz na przestrzeni tych ostatnich kilku dni to w ogóle już został wyrzutkiem niemalże w Turynie. No i pojawiła się taka opcja. Liverpool wyciągnął pomocną dłoń do Federico Chiesy, wbrew wszelkim intuicjom, bo tak na dobrą sprawę podstawowy instynkt kibica Liverpoolu pchał go raczej w kierunku piłkarzy środka pola, być może defensorów, w związku chociażby z sytuacją Joe Gomeza i tak dalej, Sepa Vandenberga i tak dalej, o których nie powiemy w dzisiejszym <laughs> odcinku, i tak dalej, i tak dalej. Szóstki nie ma, jak wiadomo, ale za to jest skrzydłowy, który może grać w różnych wariantach ofensywnych, także w innych przestrzeniach boiskowych. Ja już widziałem jeden tweet prześmiewczy Wojtka Pieli, który nawiązuje do tych potrzeb transferowych Liverpoolu, o których ja przed chwilą wam powiedziałem, o których mówiliśmy na przestrzeni ostatnich miesięcy na łamach CT, kanału Piłkarzyki. Więc no można od tego wszystkiego stracić głowę, jak mawia klasyk. Chyba taka była kwestia Włodzimierza Szaranowicza, kiedy liczył punkty Jakubowi Jandzie i Jany Ahonenowi w turnieju czterech skoczni lata temu, już nie pomnę, kiedy to było. W każdym razie rzeczywiście to wszystko wydaje się szalone. Do tego trzeba zapłacić 5 milionów euro na sezon, na rok kontraktowy Federico Chiesie, a kontrakt ma trwać przez 4 najbliższe lata. Więc jest to co najmniej ciekawe. Oczywiście ktoś, kto jest zwolennikiem, stronnikiem tego typu ruchów, dość szalonych, znajdzie logikę w działaniu Liverpoolu, ponieważ no, chociażby warto przypomnieć, że Liverpool zainkasował pewną kwotę transferu Dominika Solankiego z Bournemouth do Spurs, bo wiadomo, że miał zapisaną klauzulę, kiedy sprzedawał Solankiego te lata temu. No i co się z tego tytułu okazało, że kwota, którą Liverpool otrzymał za napastnika, który trafił do Spurs, pokrywa się mniej więcej z kwotą płaconą za Chiesę. No ale oczywiście wracamy po raz kolejny i będziemy pewnie z uporem maniaka do tego, Czy to jest racjonalny ruch z punktu widzenia potrzeb klubu? I tu można się głowić, można zastanawiać się dość długo i tak się pewnie takiej w pełni satysfakcjonującej kibica odpowiedzi nie udzieli. To jest bardzo interesujące, na pewno będziemy obserwować Chiesę w najbliższych tygodniach. <laughs> Pierwszy transfer Arne Slota, jak to w ogóle brzmi. Zobaczymy oczywiście, jak podstawowym piłkarzem w ogóle Federico Chiesa będzie, ale już widziałem wiarę w narodzie. W cudzysłowie oczywiście to wszystko umiejscowiwszy. Mianowicie kibice Liverpoolu podkreślają, że jest technologia w klubie, niektórzy, podkreślam raz jeszcze, i jest przestrzeń, żeby tego Chiesę zagospodarować, więc być może nie jest to do końca tak szalony ruch, <laughs> jak się wydaje, ale przyznacie, jest grubo. I teraz tak, Chiesy w Juventusie oczywiście już nie ma i teraz porozmawiać sobie musimy o tym, co robi ekipa Bianconerich na rynku transferowym, bo to też można określić mianem przepotężnych działań. Te nazwiska, o których będziemy teraz rozmawiać, są rzeczywiście bardzo intrygujące. Zaczynamy oczywiście od Teuna Koopmeinersa, o którym mówimy też już od kilku odcinków CT. Przebąkujemy, wspominamy, te kwestie są czasami wycinane, w każdym razie żywo interesujemy się sagą Koopmeinersa od pewnego już czasu i teraz ona w końcu dobija do brzegu. Transfer ma wynieść okolice 60 milionów euro. Mówi się o kwocie 59, jak sobie policzymy 52 plus 7, bo tak to się mniej więcej rozbija. To jest oczywiście kwota, która satysfakcjonuje Atalantę koniec końców, bo wiadomo było, że Koopmeiners naciskał na transfer, nie chciał przedłużyć kontraktu, wiedział, że jest na radarze Juventusu, że stara dama się nim żywo interesuje i że będzie chciała go za wszelką cenę sprowadzić. No i ostatecznie Juventus dopiął swego, Thiago Motta ma nowego piłkarza, ma żołnierza, który może grać również w wielu wariantach taktycznych, jest na pewno bardzo przydatnym i wciąż rozwijającym się piłkarzem, który już ma ugruntowaną pozycję na włoskim rynku piłkarskim. No i oczywiście będzie też, według kibiców Juventusu, wiernie służył, bo odrzucał po kolei zakusy innych klubów, żeby uprzeć się na transfer do Juventusu. Podobno też to ma być oczywiście odpowiednio ograne na płaszczyźnie księgowej, tak żeby Juventusowi za bardzo nie zaszkodzić. Ta kwota ma być rozbita, ma być płacona Atalancie w ratach przez najbliższe lata. Juventus sobie to też będzie księgował tak, żeby to wszystko odpowiadało interesowi klubu. Wydaje się zatem, że wilk syty i owca cała, bo Atalanta od pewnego czasu już była pogodzona z odejściem Teuna Koopmeinersa, no a Koopmeiners wreszcie spełnia swoje marzenia i trafia do wielkiego Juventusu. Ale to oczywiście nie jest jedyny monster deal Cristiano Giuntoliego i wszystkich tych, którzy współpracują z nim przy realizacji tych nowych ruchów transferowych Juventusu, albowiem stara dama ściąga również dwóch nowych ofensywnych grajków do siebie. Pierwszym z nich jest Nicolas Gonzalez. I to jest oczywiście piłkarz, który również ma renomowaną pozycję na włoskim rynku piłkarskim. Znany, bardzo chwalony przez wielu, z wieloma pozytywnymi referencjami piłkarz, który może grać czy to przy bokach boiska, w bocznych sektorach boiska, czy to bliżej środka. Może ogrywać zatem kilka pozycji. Na pewno jest to cenny nabytek dla Thiago Motty, który również może chcieć się nim bawić w różnych przestrzeniach. Oczywiście Nico Gonzalez to również liczby. No i taki dryg, odpowiednia technika, która na pewno Juventusowi będzie służyć. Techniką też posłużył się Giuntoli i inni zaangażowani w ten ruch, albowiem rozbite to jest bardzo ciekawie. Mianowicie to jest na ten moment wypożyczenie płatne, za które Juventus oferuje Fiorentinie 8 milionów euro, ale jest tam również zapisany oblig wykupu, czyli obowiązkowe wykupienie piłkarza po tym sezonie, które ma opiewać na kwotę rzędu 30 milionów euro, jeżeli weźmiemy sobie pod uwagę podstawę 25 milionów euro i ewentualne bonusy rzędu 5 milionów euro. Łącznie transfer zatem za okolice 40 milionów euro. Czy to jest dużo za Nico Gonzaleza? To się okaże, jaki będzie jego wkład w wyniki Juventusu, ale wydaje się, że ta cena nie jest przesadzona. Oczywiście weźmy również pod uwagę sytuację kontraktową Gonzaleza we Fiorentinie pod lupę i tak dalej, i tak dalej. To nie jest jeszcze ostatni ruch Juventusu, tak przynajmniej podejrzewam i nie tylko dlatego, że mam tutaj na myśli Francisco Conceicao, który przychodzi również do Juventusu i teraz właśnie sobie o Conceicao możemy porozmawiać. Zaraz wrócę do tej mojej myśli, od której zacząłem te inne dywagacje. W każdym razie piłkarz Porto trafia na nieco innych zasadach niż Nico Gonzalez do Juventusu. Mianowicie to jest suche wypożyczenie. I tutaj ta kwota, którą Juventus płaci, jest zastanawiająca. Mówimy bowiem o kwocie, która w tej wartości najwyższej może osiągnąć nawet 10 milionów euro. 7 milionów podstawy za to wypożyczenie i ewentualne 3 miliony euro w bonusach. To jest dużo, jeżeli mówimy o suchym wypożyczeniu, bez żadnej opcji, bez żadnego obligu. Ale podobno Juventusu już nie stać na angażowanie dalszych środków w kolejne obligacje, w kolejne obowiązki, bo zbyt drastycznie obciążyłoby to budżet transferowy klubu i dlatego wymyślono właśnie taką opcję, że teraz ściągnie się z Porto Conceicao za te 10 milionów euro, potencjalne, bo 7 milionów podstawy i 3 w dodatkach, a później, jeżeli sezon Conceicao będzie udany, to wróci się do stołu negocjacyjnego z przedstawicielami Porto i będzie się debatować nad jego dalszą przyszłością. Ciekawie to wykombinowali, zobaczymy tylko, czy im się to zwróci, czy im się to opłaci. Tym bardziej ciekawe dla mnie jest to, że w obliczu przyjścia Gonzaleza i Conceicao, i teraz przechodzimy do tej mojej pierwotnej dygresji, nie wygasza się jeszcze zainteresowania innymi piłkarzami, bo włoska prasa chociażby informuje o zainteresowaniu Jadonem Sancho, o którym już sobie powiedzieliśmy. Gdyby jeszcze do tego grona dorzucić Sancho, to w ogóle tam już by był jakiś amalgamat przeróżnych opcji ofensywnych, bo każdy z tych piłkarzy jest poniekąd inny, każdy prezentuje nieco inną paletę umiejętności, nawet jeżeli mogą grać na podobnych pozycjach, w podobnych przestrzeniach boiskowych, <laughs> więc no jest widowiskowo, ale to tak jak w przypadku ruchu Liverpoolu po Chiesę i tak wydaje się dość szalone. I dobra, słuchajcie, to była zasadnicza część, taka, przy której chciałem się nieco bardziej rozwozić dzisiejszego CT. A teraz przyspieszamy, bo jest sporo innych informacji, o których muszę powiedzieć, dlatego że Krzywo ostatnio nie miał okazji o nich powiedzieć, a CT w ostatnich dniach też za często się nie pojawiało i w obliczu tej kawalkady, tego ostrzału transferowego, którym jesteśmy w pewien sposób bombardowani w ostatnich dniach, no muszę teraz nieco przyspieszyć. Dlatego zaczynamy. Mikel Merino, słuchajcie, oficjalnie piłkarzem Arsenalu. Kwota transferu 32,5 miliona euro, ale ewentualne 5 milionów euro w dodatkach może ten transfer wynieść powyżej kwoty 35 milionów euro. Mikelowi Merino kończył się kontrakt za rok. Wiadomo, że to jest kwota dość optymalna z punktu widzenia interesu Realu Sociedad. No ale Arsenalowi też zależało, żeby przypieczętować przyszłość Mikela Merino i żeby związał się on właśnie z kanonierami. Mówi się o czteroletniej umowie z opcją przedłużenia o kolejny rok. Nie wiem, czy już widzieliście, czy mieliście okazję. Jeżeli nie, to zajrzyjcie na media społecznościowe, bo klub zestawił zdjęcia z młodości Mikela Merino, kiedy pozuje w koszulce Arsenalu z sezonu bodajże 03-04 albo 04-05. No i oczywiście te zdjęcia są zestawione z tymi obecnymi, które wykonano mu w ramach oficjalnej sesji fotograficznej dla Arsenalu. Czy to jest transfer, który mi się podoba? Jak najbardziej tak. Ja o tym już mówiłem wielokrotnie na kanale Piłkarzyki. Zresztą o transferze bliskim realizacji mówiliśmy już kilka tygodni temu, ale mówiłem również o tym na kanale North London Forever w rozmowie z Dominikiem, żeśmy sobie prześwietlili Mikela Merino i tam mówiłem, dlaczego według mnie to jest piłkarz kompatybilny z klubem. Nie dość, że może grać na pozycji lewej ósemki, może grać w też innych przestrzeniach boiskowych, inne role taktyczne może odgrywać, no to jeszcze jest po prostu potworem, bo wygrywa regularnie pojedynki, jest na tej płaszczyźnie niesamowity, wystarczy spojrzeć w statystyki Opty, Squawki, a do tego jest po prostu też potworem fizycznym. Wysoki piłkarz, który pasuje do konceptu budowania tej monstrualnej ekipy bazującej przede wszystkim na wzroście, no tak trzeba do tego podchodzić. Dobra, następny ruch, bo Merino jeszcze będziemy na pewno mówić w osobnym odcinku podsumowującym transfery w ogóle w Anglii. Zachęcam, żeby zostać z kanałem Piłkarzyki, bo na pewno w najbliższych dniach po zakończeniu okna transferowego taki odcinek podsumowujący będzie. Tam więcej szczegółów jeszcze. Zostajemy w tematyce angielskich transferów. Zostajemy przy tematyce angielskich transferów i teraz troszeczkę o Georgim Mamardaszwilim. Słuchajcie, mówiłem, że Chiesa jest pierwszym transferem Liverpoolu. W zasadzie bardziej chodziło mi o to, że jest to pierwszy piłkarz, który trafi do Liverpoolu w sezonie 24-25.
25, albowiem tym pierwszym z formalnego punktu widzenia, czyli z punktu widzenia chronologii wydarzeń, był Georgi Mamardaszwili. Z tym, że Mamardaszwili nie będzie reprezentował Liverpoolu w tym sezonie, tylko dopiero w następnym, a i tak to nie jest pewne, bo to też zależy od przyszłości Alissona, jak to będzie się wszystko układać. Tak czy inaczej, Mamardaszwili trafia do The Reds za kwotę no nieco powyżej 30 milionów euro. Mówi się nawet o potencjalnej kwocie zbliżonej do 35 milionów euro, co jest postrzegane przez większość fanów jako kwota dobra, wystarczająca, żeby zaspokoić wszystkich tych nerwowo reagujących na te przepłacone transfery, więc myślę, że do takich nie zaklasyfikujemy transferu Mamardaszwiliego, zwłaszcza po tak udanym sezonie i po kapitalnym euro w jego i Gruzji wykonaniu. W sezonie 24-25 Mamardaszwili oczywiście będzie grał w Walencji. Ciekaw jestem, jak to rzutuje na pozycję Dimitrewskiego, bo mówiliśmy o tym z Tomkiem Ćwiąkałą jakiś czas temu, że jeżeli Mamardaszwili zostanie w Walencji, no to Stole Dimitrewski ma jakieś klauzule w swojej umowie z Walencją, które pozwolą mu klub opuścić w celu regularnego grania. No ale zobaczymy, jak to się będzie rozwijać. Tak czy inaczej Mamardaszwili to transfer typowo przyszłościowy. Liverpool po pierwsze zabezpiecza się na wypadek kolejnego kapitalnego sezonu Mamardaszwiliego, już go po prostu będzie miał w swojej stajni, no i będzie mógł go wykorzystać zależnie od tego, jakie będą realia w Liverpoolu na tej pozycji pod koniec sezonu. Wiemy, że na ten moment niewyobrażalne jest, żeby Alisson nie był bramkarzem numer 1, ale to się może w tej nieco dalszej przyszłości nieco pozmieniać, a sam bramkarz, tak jak powiedziałem, był rozchwytywany, więc jest to na pewno ruch ciekawy i do obronienia. João Cancelo nie jest już piłkarzem Manchesteru City, tutaj szybka piłka, 25 milionów euro inkasuje zespół Pepa Guardioli, 15 milionów euro rocznie za rok gry w Al Hilal ma dostawać Cancelo. Bardzo wysoki kontrakt, jak już pewnie zauważyliście, kwota o 10 milionów euro większa na sezon niż ta, którą ma dostawać Federico Chiesa. To tak w ramach porównania, odniesienia się do jakiejś kwoty, która będzie do Was przemawiać. Tak czy inaczej, wiecie, co jest dla mnie ciekawe? To, że ja jeszcze przygotowując się do pierwszej kolejki Premier League, może nie wierzyłem, ale byłem ciekaw, co się z tym Cancelo stanie, bo Pep Guardiola powiedział wprost dziennikarzom, że przyszłość Cancelo jeszcze nie jest skończona w City, że nie wiadomo, co się z nim wydarzy, ale jest szansa, bo trenuje z drużyną i robi to sumiennie, że zostanie w kadrze Manchesteru City. No ale myślę, że sam Cancelo też miał nieco inne plany, pojawiła się dogodna oferta, Pep Guardiola na pewno nie pogniewał się na to, że Cancelo już w klubie nie ma. No i tyle. Tak się kończy historia João Cancelo w Premier League. Trochę szkoda, ale w zasadzie sam sobie poniekąd zaszkodził. Przechodzimy do BRIGHTON i tutaj naprawdę też jest grubo. Nie dość, że te kwoty płacone za piłkarzy są kosmiczne, to jeszcze ściągają kolejnych bardzo perspektywicznych grajków. Zaczniemy oczywiście od nowego tureckiego nabytku, turecko-holenderskiego, ktoś chciałby pewnie powiedzieć. Ferdi Kadioglu trafia bowiem do BRIGHTON i myślę, że z marszu staje się jednym z najciekawszych piłkarzy do obserwowania w najbliższych tygodniach.
Ten transfer dopinany był już w momencie, kiedy Brighton wygrywało z Manchesterem United w zeszły weekend, bo jak sobie spojrzycie na filmik powitalny Ferdiego, to możecie tam dostrzec, że odnoszą się oni do dzisiejszego zwycięstwa z Manchesterem United. Teraz oczywiście był zaprezentowany w meczu pucharowym szerszej publice na Amex, ale oczywiście też od pewnego czasu można się było do tego ruchu przyzwyczajać. Nawet dziennikarz klubowej telewizji powiedział, że wydaje się, że Ferdi jest piłkarzem Brighton już od dobrych kilku tygodni. Rzeczywiście ta saga też się trochę przeciągała. 30 milionów euro plus minus ma zainkasować Fenerbahce. No, oficjalnie po przeliczeniu 25 milionów funtów to jest 29,5, no ale skracam to tak do 30, żeby było nam wygodniej zapamiętać kwotę. Trafia oczywiście Ferdi do Brighton z Fenerbahce, ale wiadomo było, że on tak naprawdę piłkarsko kształtował się na nieco innym podwórku. W otoczeniu tych wszystkich mądrych holenderskich głów, które w oparciu o cruyffizm i o szybką, dynamiczną piłkę nieco inaczej piłkarze kształtują, więc dlatego powiedziałem o tym turecko-holenderskim piłkarzu, bo tak na dobrą sprawę przecież Ferdi Kadioglu reprezentował Holandię do pewnego momentu, zanim nie zmienił tej swojej afiliacji reprezentacyjnej, nie zaczął reprezentować Turcji, jest silnie związany z Holandią, zresztą nie wiem, czy widzieliście te filmy z nim i Ardą Gülerem, kiedy Arda Güler w Fenerbahce jeszcze zachęca Ferdiego, żeby zaczął mówić po turecku. Zresztą tutaj też w ogóle bardzo ciekawy wątek a propos nazwiska jest, bo Kadioglu to jest ta wymowa, którą słyszałem, najczęściej posługiwali się dziennikarze w Holandii. W Turcji natomiast z uwzględnieniem tych dwóch znaków diakrytycznych mówi się na niego Kadolu w ogóle, no bo to pierwsze i tak jakby nieme, to G to jest tak jak w przypadku Ilkaya Gündoğana albo Recepa Erdoğana, też nieme, więc taka ciekawostka lingwistyczna dla tych, którzy chcieliby się trochę pobawić tym nazwiskiem. W każdym razie ja też odnoszę się do tego wątku holenderskiego bardzo, bo ten holenderski sznyt po prostu w grze Ferdiego widać. To jest piłkarz, który może operować na całej długości boiska, ale z płynną nogą, przedziera się przez kolejne trudy, potrafi dryblować, potrafi piłkę rozegrać, potrafi wgrać w trzecią tercję boiska, potrafi być piłkarzem dynamicznie i logicznie rozumującym na boisku. To też podkreślał Fabian Hürzeler, albo w zasadzie powołują się na niego niektóre źródła związane z Brighton, które właśnie o tych aspektach gry Kadioglu, <laughs> bo te Kadioglu mówią, więc to jest piłkarz, który wydaje się naprawdę bardzo pasować do Brighton. Umowa do 2028 roku, a więc czteroletni kontrakt. Zobaczymy, jak ta kariera się będzie rozwijać, ale ja jestem naprawdę bardzo zainteresowany tym ruchem.
Nieco innych informacji jeszcze związanych z Brighton w ramach takiego formalnego dopięcia sagi może, która nie trwała za długo, z Georginio Rutterem w roli głównej. Powiedzmy sobie o tym, że przeniósł się on do Brighton. Wy już oczywiście też pewnie zdążyliście się do tego przyzwyczaić, bo chociażby widzieliście Ruttera w ostatnim meczu Brighton. Natomiast podkreślmy, że to jest 40 milionów funtów klauzuli, która została wpłacona drużynie Leeds United, a więc okolice 47,5 milionów euro. Za taką kwotę Rutter trafia do Brighton, ale to jest też ruch, ukłon w kierunku Hürzelera, który podkreśla, że pamięta Ruttera jeszcze z czasów gry w Hoffenheim, no i oczywiście profilowo też mu idealnie pasuje, bo Georginio jest takim piłkarzem, który gra w trzeciej tercji boiska praktycznie w każdej przestrzeni, na lewej stronie, na prawej, w środku, jest maszyną do pressingu też, bodajże szósty w wysokich odbiorach w zeszłym sezonie w Championship, więc prościej sobie po prostu to wszystko zwizualizować, jeżeli myśli się o Rutterze w perspektywie gry w Brighton. Ale to oczywiście jeszcze nie koniec, bo musimy sobie powiedzieć o Macie O'Reilly'u, który również trafił do Brighton, również za kwotę 29,5 miliona euro, czyli te 25 milionów funtów, nie z Fenerbahce, jak to miało miejsce w przypadku Ferdiego, a z Celticu. To jest również bardzo logiczny ruch, piłkarz, który może grać jako szóstka, ósemka, dziesiątka, dynamicznie przemieszczający się box to box pomocnik, który zaoferuje wiele energii Brighton, jeżeli będzie zdrowy. Bo słuchajcie, wczoraj miał miejsce mecz z Crawley i w 8 minucie spotkania sanie, nożyce, atak na więzadła, na kolano i Matt O'Reilly ze zjazdem do bazy. Podobno nie wygląda to optymistycznie, więc jest to bardzo duży cios w drużynę MF. Kontrakt podpisany do 2029, a więc o rok dłuższa umowa niż w przypadku Ferdiego Kadioglu, ale może się okazać, że jeżeli to są informacje naprawdę rzetelne, które informują o poważnej kontuzji, że sporą część tego kontraktu spędzi na rehabilitacji. Zobaczymy, poczekajmy, jeszcze niczego nie obwieszczajmy na 100%, ale warto śledzić tę sytuację Duńczyka, chociaż w zasadzie powinienem powiedzieć Anglika reprezentującego Danię, albowiem Matt O'Reilly zdecydował się na reprezentowanie Danii właśnie z uwagi na to, że jego matka jest Dunką, no i trochę tego duńskiego liznął, więc podobno dogaduje się z kolegami w reprezentacji, no ale w zasadzie to jest bardziej Anglik reprezentujący Danię, to już jednak semantyka czysta, więc nie wiem, po co my się w to bawimy. Ciekawe jest to, że Celtic inkasuje bardzo wysoki profit, to jest najwyższy transfer w historii klubu, ex aequo z jakimś drugim, już nie pamiętam którym, ale to jest bardzo wyraźny profit w perspektywie tego, co zapłacono MK Dons, bo O'Reilly przychodził do Celticu za 1,5 miliona funtów w 2022 roku. No i dobra, co my tu jeszcze mamy? Słuchajcie, Joachim Andersen przeniósł się oficjalnie z Crystal Palace do Fulham, to już pewnie też jest w waszych głowach odleżana informacja, 35 milionów euro, plus minus, bo jeszcze mogą wejść w to jakieś dodatkowe bonusy, kontrakt do 2029 roku z opcją przedłużenia o kolejny rok.
Całkiem wysoka oferta, po pierwsze, jeżeli chodzi o pieniądze płacone Crystal Palace, a po drugie, jeżeli chodzi o ofertę kontraktową przedstawioną Andersenowi, no ale wierzę w swojego byłego piłkarza, który jest obecnym <laughs> piłkarzem na Craven Cottage, już zresztą piękna asysta do Jaya Stansfielda w meczu pucharowym z Birmingham City. To jest też logiczny ruch dla mnie, no bo wiadomo, że odszedł Tosin do Chelsea, odszedł niespodziewanie według zamiarów Marco Silvy, tego nie było w planach. Tim Ream do Charlotte, więc zwolniło się miejsce na środkowego obrońcę, no i sięgnęli po Andersena na Craven Cottage. Bardzo dobry moim zdaniem ruch. Jeżeli chodzi o kolejne ciekawe, Yusuf Fofana też oficjalnie potwierdzony przez Milan. Mówił o tym Janek Rusinek, że piłkarz jest zdecydowany, że czekamy tylko na oficjalkę. I ona wjechała, ona miała miejsce, 25 milionów euro ma wynieść cała paczka transferowa, no a Fofanie należy się na pewno niemała pochwała, bo od pewnego czasu odbijał jak piłeczkę ping-pongową te wszystkie zakusy, zaloty innych klubów, bo był zdeterminowany, żeby dołączyć do Milanu. Trochę jak Koopmeiners, jego przejście z Atalanty do Juventusu. Powiemy sobie jeszcze o ciekawych ruchach w Porto, bo mówiliśmy o Conceicao, ale weźmy również pod uwagę, że do Porto trafił za 15 milionów euro z potężną klauzulą, czy też z potężną częścią kolejnego transferu, którą może zainkasować Atletico, Samu Omorodion. Tenże Samu przychodzi teraz za 15 milionów euro, ale jeżeli odejdzie za 100 milionów euro, powiedzmy w przyszłym sezonie, to Atletico i tak zainkasuje 50 milionów euro, więc może niekoniecznie tak zły jest to interes z perspektywy Atletico, jak się niektórym teraz wydaje, a sam Samu dostaje całkiem ciekawą szansę rozwoju w Porto właśnie. Do tegoż Porto trafia również Fabio Vieira z Arsenalu, wypożyczenie suche, ewentualnie jakieś tam podobno bonusy wchodzą w grę zależne od tego, jakie liczby będzie wykręcał Fabio Vieira, ale z perspektywy kibica Arsenalu najistotniejsze jest to, że Fabio Vieira po prostu w Porto ma grać i tam podobno są jakieś kary przewidziane dla Porto, jeżeli grać Fabio Vieira w swoim byłym już klubie, który ponownie, tak jak w przypadku Andersena, staje się tym obecnym, grać nie będzie. Mamy jeszcze do zakomunikowania Wam, że Romelu Lukaku trafia do Antonio Conte w końcu. Czekamy już tylko na oficjalkę klubową, ale był już widziany w Neapolu, na lotnisku, więc wszem i wobec w zasadzie jest sytuacja Romelu Lukaku znana. Będzie on nowym piłkarzem Antonio Conte do 2027 roku. Ma się związać z Napoli. Sama Chelsea ma zainkasować 30 milionów euro podstawy, ale dodatkowo jeszcze może inkasować w kolejnych latach na bazie wynegocjowanej umowy nawet 15 milionów euro w bonusach, więc całkiem ciekawie i całkiem sensownie to ugrano, wynegocjowano. Scott McTominay również trafia do Napoli. Tutaj oczywiście gigantyczna kwota, jak się spojrzy na żądania United z przed roku, to ona jest porównywalna. Mówię oczywiście o tych zakusach West Hamu na Scotta McTominaya. Ostatnio przecież Fulham odrzuciło kwoty żądane przez Manchester United, a Napoli postanowiło się zgodzić na kwotę rzędu 30 milionów euro i tam podobno jeszcze jest kwota od następnego transferu zagwarantowana dla Manchester United, więc całkiem sensownie to sobie wymyślili, bo wiadomo, że McTominay w planach na ten sezon raczej nie był. No a w związku z odejściem McTominaya do klubu trafia Manuel Ugarte, też już w zasadzie celujący w testy medyczne, w oficjalną prezentację. 50,5 miliona funtów na stole, dodatkowe bonusy mogą tę kwotę wynieść, tak jak w przypadku wielu poprzednich transferów, o których mówiliśmy, do kwoty nawet kilka milionów euro wyższej. 60 milionów euro ma wynieść cała paczka, ale jeszcze dodatkowo 10% od następnego transferu ma sobie PSG zapewnić. Ruch, o którym też mówiliśmy od dłuższego czasu, wydaje się, że pasujący do tego, co chce robić Erik ten Hag, więc czekamy na efekty tej współpracy. No ja na koniec jeszcze powiem o transferze Ediego Nketiaha, bo w końcu ta saga się domyka, Crystal Palace jest bliskie potwierdzenia Ediego i podobno ma zapłacić nawet 35 milionów euro. Ja szczerze powiedziawszy nie spodziewałem się takiej kwoty. Od pewnego czasu wiedzieliśmy, że Eddie jest raczej na wylocie, że nie zrealizuje swojego kontraktu, nie wypełni go, który obowiązywał jeszcze przez 3 następne lata, ale myślałem, że ta kwota zbliży się bardziej do 25 milionów euro po tych fiaskach negocjacyjnych z Marsylią, z którą rzekomo już był po nawet nie jednym słowie, i po fiasku negocjacyjnym z Nottingham Forest. Tutaj podobno obóz samego piłkarza wypiął wtyczkę z kontaktu, być może świadom tego, że Palace się interesuje właśnie usługami Ediego Nketiaha. Tak czy inaczej, to jest duży, duży plus dla Arsenalu, bo ten piłkarz absolutnie nie był w planach Mikela Artety na ten sezon. Myślę, że swoim poziomem też już po prostu nie gwarantował tyle, ile oczekuje standardowy kibic Arsenalu w tym momencie. W zeszłym sezonie przebłyski, wiadomo, hat-trick z Sheffield, mówiłem o tym zresztą wielokrotnie, ale no jakości nie było wystarczającej w Edim, żeby po prostu mógł dalej trwać w drużynie Mikela Artety. Najprawdopodobniej jutro kolejne centrum transferowe i kolejna duża porcja transferów. Słuchajcie, West Ham chyba jednak nie przejmie Tamiego Abrahama, bo wydaje się, że Milan już praktycznie go klepnął, ale o tym też sobie porozmawiamy jutro. No i pewnie pojawi się jeszcze jedno CT, uzależnione oczywiście to będzie od tego, co się będzie na rynku transferowym działo. Tak czy inaczej, stay tuned, już widzicie, że mi zasycha w gardle, już mi tchu brakuje, więc kończę. Stay tuned, zostańcie z nami, do zobaczenia, trzymajcie się, dzięki za oglądanie dzisiaj, zostawcie łapkę w górę, siema!